Szczęść Boże polskim rolnikom, gospodarzom, którzy walczą w tych dniach, miesiącach nie o swoje, nie dopominają się kolejnych podwyżek, dopłat, walczą o nasze, walczą o suwerenność żywnościową narodu polskiego, bez której nie będzie mowy o suwerenności w jakimkolwiek wymiarze. Rolnicy walczą, rząd ich straszy, pacyfikuje. Pozdrawiam wszystkich, którzy nie ulegają naciskom, którzy nie dają się zastraszyć na przejściach granicznych, w Medyce, Hrebennem, Korczowej, Barwinku i w innych miejscach, na trasach, węzłach komunikacyjnych. Dziś zwłaszcza widzimy nowy ruch solidarności. Mimo prób ogarnięcia, rozmasowania i rozprowadzenia tego ruchu przez macherów, liderów związkowych, pojawiają się w sposób naturalny. Wyłaniani są liderzy, ludzie nowi o zdolnościach przywódczych i mam nadzieję, że żadna bezpieka, mafie, służby i loże już tego nie ogarną i Zielony Ład zostanie obalony. Polska stanie się strefą wolną od eurokomunistycznych urojeń. Precz z Zielonym Ładem, stop ukrainizacji Polski, stop zalewaniu Polski towarem, ziarnem nieokreślonego pochodzenia, nieokreślonej jakości, a raczej w jednej kwestii ściśle określonej, mianowicie jest to towar niespełniający tych norm, które polski rolnik spełniać musi, grając w nieuczciwą grę, w którą tak dobrze nauczył się rozgrywać polskie karty. Polski rolnik upomina się o równość zasad. O równość zasad. To bardzo piękny aspekt tego protestu. Z czym wychodzi rząd, z czym wychodzi władza? Władza chce dać rolnikom na waciki. Władza retuszuje po poprzedniej władzy, totalna opozycja dziś u władzy robi jakiś tam lifting ustawowy w ramach remanentów po tym, czego narobiła zjednoczona łże prawica. Konfederacja ubolewa nad tym, że najwyraźniej inflacja prawa w Polsce doprowadziła już do tego, że nie działają najwyraźniej prawa kardynalne. Na przykład karalność doprowadzania do niekorzystnego rozporządzania mieniem. Najwyraźniej to nie działa, skoro banki mogą rozgrywać nie tylko rolników, ale wszystkich kredytobiorców, konsumentów w nieuczciwy sposób, pisząc coś małym drukiem na dole strony. Nie sprzeciwiamy się tej ustawie, jesteśmy gotowi ją procedować, chociaż będziemy z ostrożności procesowej przyglądać się temu, czy nie zostanie tam dopisane jakieś kolejne lub czasopisma w interesie nieuczciwych oferentów usług finansowych. Dziękuję, panie marszałku.
Dziękuję, panie pośle. I teraz przechodzimy do pytań. Ustanawiam czas pytań na dwie minuty. Pierwszy na liście do zadania pytań jest poseł Grzegorz Braun, Konfederacja. Panie pośle? Chyba że chce pan przepuścić kogoś, panie pośle.
Przepraszamy, panie marszałku, tutaj, prawda, puszczaliśmy jeden drugiego przodem.
Jest decyzja, żeby przemawiać. Dobrze, proszę bardzo, panie pośle.
No, pytanie jest takie, skoro, jak argumentują projektodawcy, to jest łatanie dziury, która wynikła z tego, że nie były prowadzone konsultacje i że nie zapytano głównych zainteresowanych o to, czy są zainteresowani poprzednią legislacją, to jak wyglądały te konsultacje przy przygotowywaniu tego projektu?
Przepraszam, panie pośle.
Kto został zapytany, jakie badania zrobiono? Jeszcze raz zwracam uwagę na to, że praktyką w Wysokiej Izbie w minionych latach bywało wpisywanie w z pozoru zacne i celowe projekty jakichś małych kruczków, czarcich zapadek lub czasopisma i temu podobne. Czy jesteście, koledzy, koleżanki, szanowni, czcigodni, absolutnie pewni, że nie wyrządzacie rolnikom polskim po raz kolejny niedźwiedziej przysługi? Bardzo dziękuję, panie marszałku.
Dziękuję, panie pośle. I teraz